W sprawozdaniu powtarzana jest ta regularna, zwyczajowa eurosowiecka propaganda, praktycznie mantra religijna, Zielony Ład, tworzenie miejsc pracy. To jest ten zwyczajowy eurosocjalistyczny materiał, ale nie widzę tutaj niczego na temat zbrodni żydowskich, na temat ludobójstwa popełnianego przez Żydów w Gazie. To także jest tradycja w tej komisji. Co zatem z tymi zbrodniami, z tymi strasznymi wydarzeniami, które dzieją się w basenie Morza Śródziemnego i na Bliskim Wschodzie? Co z migracją, z wojną, która beznadziejnie jest prowadzona przez Europę przeciwko agresji tego przemysłu masowej migracji, który w tej chwili już działa na pełną skalę. Panie pośle, a bardzo proszę o rozróżnienie pomiędzy krajem i religią. Pan odnosi się do polityki Izraela, nie do polityki ludzi o określonym wyznaniu. Bardzo chciałbym jasno to rozróżnienie wprowadzić i chciałbym powiedzieć, że w tej komisji w taki sposób nie mówimy.
Am I invited to, to engage in
Mogę podyskutować z panem, panie przewodniczący, na ten temat? Przewodniczący, nie. Ja przewodniczę obradom tej komisji i nie sądzę, żeby pan miał większość, która by pana... Panie przewodniczący, proszę przestać pouczać i proszę wykonywać swoją pracę. Jestem za każdym razem pod ogromnym wrażeniem kreatywności mentalnej kolegi Brauna. Nie będę marnował czasu na moją wypowiedź na to, żeby z nim debatować.